Z ludźmi i no ludzie chcą to oglądać, ludzie chcą się uczyć nowych rzeczy. A to czasami coś zepsuję, a to ciągle coś przerabiam, tak jak widzisz, no ja się śmieję, że tu jest potwór spaghetti, tak, ale no tak niestety wygląda.
Względu, że masz bardzo ciekawą, fajną instalację, postawiłeś zupełnie w ogóle na inne magazyny energii i mało z tym, jesteśmy w aurze, która totalnie nie sprzyja temu byciu off.
No nie do końca, bo dzisiaj z tobą przyjechało nie jeden, przekonał się o tym, że <laughs> będzie ciemno w domu w przypadku awarii.
Już tyle.
A co jak to na przykład będzie grudzień? 24, godzina 17, wszyscy siadacie do stołu i macie ciemno w domu.
Aha.
No byłoby niemiło, a dzięki temu możecie się, pyk, przepinacie się na sieć i urządzenie chwilowo.
Ale działa w automacie?
Nie. I ja uważam, że automatyczne bypassy tam mamy z tych 32,5 kW pika.
Okay. No czy 10%.
No, tak można to szybko przeliczyć. Ty szybko liczysz tę matematykę, szybko liczysz.
Ja ci powiem, wiesz, biorąc pod uwagę, że jak wiesz, jak człowiek jest...
Które widzisz u mnie już sztuk dwa, nie było w ogóle na polskim rynku. To było w ogóle ciężko znaleźć. 2 dni kopania białej listy i dopiero przez przypadek znalazłem to urządzenie, bo ja wtedy wiedziałem, że boję się magazynów wysokonapięciowych. Zaskoczę Cię, Marcinie, bo powiem trochę inaczej to, o czym pomyślałeś. Słuchajcie, zmieniły nam się czasy, już nie panele, już nie falownik. Teraz magazyn i hybrydowy falownik, tak? Od tego trzeba zacząć. I słuchajcie, szczerze, nawet zamontujcie.
Cześć i czołem, witam Was gorąco i serdecznie na kanale Dobry Projekt. Na naszym kanale zajmujemy się promowaniem, propagowaniem off-gridu i promowaniem, propagowaniem tych wszystkich rozwiązań, które pozwolą Wam i nam żyć bez płacenia rachunków. Czy to jest możliwe? Oczywiście zawsze wszystko jest możliwe w teorii, szczególnie w teorii, a w praktyce różnie to bywa. Cześć Adrian.
Cześć Marcin.
Witam Cię bardzo gorąco, serdecznie i gościmy u Ciebie.
I cześć wszystkim widzom.
Można powiedzieć, że nasi widzowie goszczą w tej chwili na kanale Dobry Projekt, ale my gościmy jako Dobry Projekt z wizytą na kanale,
Mecenas on Off-Grid.
jakby ktoś szukał. Właśnie, to tak w ramach tutaj wstępu. I teraz tak, jesteśmy u Ciebie. To nie jest nasza pierwsza wizyta, z tego względu, że masz bardzo ciekawą, fajną instalację. Postawiłeś zupełnie w ogóle na inne magazyny energii. I mało z tym, jesteśmy w aurze, która totalnie nie sprzyja temu byciu off.
No nie do końca, bo dzisiaj z tobą przyjechało tyle dobrej energii, że no zobaczcie, nie ma do 2 tygodni nie ma słońca, a dzisiaj kurde coś się zaczęło przebijać przez chmury i nawet mamy jakąś produkcję, więc no nawiozłeś tej energii, przyjeżdżaj zimą częściej.
A, dobra, okej.
No dzisiaj jest nietypowo, bo dzisiaj troszeczkę słońce się przebiło. Ja wczoraj zadbałem, żeby trochę odśnieżyć panele, bo tak zwykle, no nie wiem jak wy obserwujecie pogodę, ale ja tak wiem, że jak śniegu popada, to potem potrafi wyjść słońce. I jak przegapicie moment na odśnieżenie paneli, czyli ten śnieg świeżo spadł i nie jest przymarznięty, ja przegapiłem tam na górze i się już zrobiła czapa, No i niestety już nie będę tego skrobał, nie skrobać paneli, bo porysujecie szybę, tylko tyle, co miotełką zejdzie. I zobaczcie, omiotłem tylko te części, które miałem na szybko i przyszedł mróz. I ten mróz zrobił taką fajną warstwę szronu, jeszcze gdzieś resztki chyba jej widać. Nie, już się, o zobaczcie, już się wszystko rozpuszcza, to już jest tylko woda, bo panel jak pracuje ma ciepło, tak? I tyle. I to wszystko potem ładnie schodzi. No i jak nie przegapicie, to potem jak to słoneczko po śniegu wyjdzie, no to tam zawsze coś skapnie, mało bo mało, ale skapnie.
Ile Ci produkuje w tej chwili? Przy tej ładnej, takiej fajnej, ciekawej pogodzie, bo przed chwilą widzieliśmy tam nawet wychodziło około 6.
No, ale to jak błyśnie słoneczko. Teraz za chmur mamy 3,5 kW.
Okej.
Ze wszystkich paneli, czyli tam mamy z tych 32,5 kW pika.
No czy 10%.
No, o tak można to szybko przeliczyć. Ty szybko liczysz tę matematykę, szybko liczysz.
Ja Ci powiem, wiesz, biorąc pod uwagę, że jak wiesz, jak człowiek jest w jakiś sposób uzależniony od ilości słońca, paneli, tego wszystkiego i tak dalej, to wiesz, o co chodzi, to musi szybko...
Tak, jestem nieanonimowym paneloholikiem. <laughs> Nieanonimowym, bo się do tego przyznaję, ale to słuchajcie, ta zabawa wciąga i to wciąga na tyle, że jak w ogóle chcecie się w to zacząć bawić, to pamiętajcie, że warto na przykład chwilę odczekać i wejść z grubszego C, bo potem i tak chcecie rozbudowy i potem te rozbudowy to, o ty fajnie, fajnie powiedziałeś, taka ta instalacja potem taka pomieszana cała jest, nie ma to żadnej spójności. No, u mnie widzicie, no są pewne etapy, pewne pomysły, no może nie wyglądają tak samo, ale w pewnym stopniu to działa spójnie i jest przemyślane, ale ja też chyba, kurczę, z pół roku kombinowałem, jak to ugryźć.
Rzeźba. To już rzeźbienie.
Zaczęło się od prostych, tak jakby chińskich falowników, takich off-gridowych, ale jak policzyłem wszystko, że chciałbym trzy fazy, no bo niestety potrzebuję trzech faz, bo mam urządzenia trójfazowe w domu, no to wyszło, że kurczę, no może jednak coś innego i przez przypadek chyba po 3 dniach wertowania białej listy trafiłem na falownik Ideę.
Aha. Okej, dobrze. A właśnie, bo to już nawet gdzieś tam wcześniej o tym rozmawialiśmy. <clears throat> To jest tak, kwestia z jednej strony trzy fazy, z drugiej strony kwestia tego, że no właśnie, jakby jeżeli już powiedzieliśmy o takiej kwestii przed chwilą, że mówisz, nie idźcie w półśrodki, innym językiem to nazwałem, tak? Jak gdyby od razu przeskoczcie ten taki moment, w którym i tak, i tak pewnie go przeskoczycie, tylko od razu no po prostu idźcie w stronę tego, żeby docelowo robić sobie minimum.
Tak.
No właśnie, ile minimum twoim zdaniem, od jakiej mocy się zaczyna w ogóle jakakolwiek zabawa?
Zaskoczę Cię, Marcinie, bo powiem trochę inaczej to, o czym pomyślałeś.
Tak.
Słuchajcie, zmieniły nam się czasy, już nie panele, już nie falownik. Teraz magazyn i hybrydowy falownik, tak? Od tego trzeba zacząć. I słuchajcie, szczerze, nawet zamontujcie falownik, jeżeli macie sieć, jeżeli macie dwie taryfy, zamontujcie dobry falownik hybrydowy, jakiś magazyn, na który dacie radę, a dopiero potem panele. A dlaczego tak? Dlatego, że to falownik hybrydowy jest centrum waszego zarządzania. I jak tutaj dacie ciała, to potem będziecie się musieli go pozbywać, kombinować, szukać, rozbudowywać, może nie wiem, jakieś inne kombinacje. Jak odżałujecie i zaczniecie od porządnych urządzeń, które tak jakby dają wam serce tej instalacji. Baterie można dokupić, panele można dołożyć, ale falownik się zmienia ciężko. No, jego implementacja jest dosyć skomplikowana, bo na trzech fazach jest dużo kabli.
Wejdę teraz w słowo tutaj.
Śmiało, bo cię zagadam.
Jednym z moich, <laughs> nie, spoko, spoko. Jednym z moich takich, powiedzmy, częstych uwag, ale nawet nie przed kamerą, jak gdyby, bo nie robiłem tego może stojąc, mówiąc i dzieląc się moją wiedzą, to była kwestia tego rodzaju, że ja zachodziłem w głowę nad kwestią związaną z tym, że w Polsce zostało założonych dziesiątki tysięcy, nie wiem, czy tam nawet nie setki tysięcy instalacji, w których założono w ogóle falowniki, które się nie nadają pod podłączenie pod magazyny energii.
<laughs> Tak.
I wyobrażasz sobie, że to wszystko idzie do śmieci? Ludzie do mnie dzwonią, piszą i oni jak gdyby chcieliby, żebym ja przykładowo od nich to kupił, zamienił to na jakiś hybrydowy, czy na co oni mają z tym zrobić. Wiesz, jak to jest?
Wiem.
Mnóstwo instalacji i ja zastanawiałem się, bo dla mnie to było trochę takie, żeby nie powiedzieć słowo, jak gdyby odwiedzający naciągacze, którzy jak gdyby, wiesz, zarzucali tych ludzi, powiedzmy, że tymi falownikami, no to ja czułem, że tam coś jest nie tak. No, jak można było zakładać falowniki, kiedy już były falowniki, jak gdyby.
O właśnie, właśnie o to chodzi.
Wiesz, co chodzi? Bo co innego, gdyby one nie były, ale one były dostępne.
Marcinie, ja ci powiem taką ciekawą rzecz, bo ja to obserwuję, ty dostajesz dużo maili, ja też no, dziękuję wam bardzo w ogóle za te wszystkie maile, za te wszystkie wiadomości, jest tego ogrom, jak czasami musicie poczekać, to poczekajcie, staram się odpowiadać na wszystkie, ale do czego zmierzam? Rynek nam się trochę tak jakby zdywersyfikował. <laughs> No tutaj tak jest, one się lubią bawić.
Nie, dobra, spoko, spoko. Oni się tam dobrze bawią,
Rynek nam się troszeczkę zdywersyfikował, bo zrobiło się coś takiego, że są ludzie, którzy nie wiedzą, ale chcą wiedzieć, zaglądają do ciebie, zaglądają do mnie, zaglądają na inne kanały związane z fotowoltaiką, które mówią i to mówią cały czas od dawna, że możemy w hybrydowym systemie działać, że możemy z baterią działać, że jest fajnie i tak dalej. I dopiero ci ludzie, którzy gdzieś zahaczyli o nasze kanały i kanały inne z branży, oni wiedzą, że trzeba szukać czegoś więcej. Wszyscy inni, którzy nie używają YouTube'a, nie zaglądają albo nie mają tak jakby żyłki poszukiwania, oni są zdani na tak jakby łaskę rynku. A rynek jest straszny.
Na dostawcę.
Rynek jest taki, że założyć cokolwiek i jak najwięcej zarobić. I teraz dopiero ludzie, którzy zaczynają czysto kalkulować, trafiają do nas, pytają, szukają, krążą po kanałach, to oni nabierają tej świadomości, że da się to zrobić inaczej. Uwierz mi, w 2022 roku w grudniu próbowałem znaleźć firmę wykonawczą do mojej instalacji. Nie znalazłem. <laughs> Summa summarum musiałem ją zrobić sam, zostałem do tego zmuszony, tak? I nie żałuję tego z perspektywy czasu, bo dzisiaj możemy porozmawiać na poziomie o tym, co mówimy, bo wiemy, o czym mówimy. I to jest odrobinkę mnie, jako na przykład takiego szarego człowieka, jakbym się postawił w roli klienta, to trochę boli, że za mało się mówi przez firmy, które robią to profesjonalnie, o tym, co my mówimy dla dobra wszystkich.
Dokładnie tak. Dla osób, które nie wiedzą, co tutaj masz, bo przecież są takie osoby, które być może dopiero odkryły nas, mnie, ciebie, tak? A właśnie w tym miejscu warto by było powiedzieć, lajkujcie, subskrybujcie, z tego względu, że dla nas to jest sól swego rodzaju tego wszystkiego, co robimy, bo przecież po to to założyliśmy, po to to robimy i po to pokazujemy, dzielimy się tą naszą wiedzą, żebyście wy też również mogli nie powielać naszych błędów.
O właśnie o to chodzi.
Ja uwielbiam nawet bardzo często mówić o tych błędach. Ja pierwsze co zawsze się tak to śmiesznie może wyglądać, ale jak coś zrobię źle, to pierwsze co mówię, dobra, to zaraz trzeba brać to ograć, żeby uniknąć, żeby ktoś inny być może tych błędów nie powielał.
Ale
A lajkujcie, subskrybujcie, jest przycisk wesprzyj, także jakąś kawkę też możecie nam postawić tutaj.
Marcinie, gdybyśmy my nie ogrywali tego, że my się mylimy, to jak to mogłoby działać, tak?
Tak.
Zawsze każdemu tłumaczę, ucz się na czyichś błędach, popełniaj swoich jak najmniej. Owszem, jeżeli wchodzisz w taką branżę, no kurczę blade, 2022, 2023, przełom. Tych falowników, które widzisz u mnie już sztuk dwa, nie było w ogóle na polskim rynku, to było w ogóle ciężko znaleźć. 2 dni kopania białej listy i dopiero przez przypadek znalazłem to urządzenie, bo ja wtedy wiedziałem, że boję się magazynów wysokonapięciowych, chciałbym magazyny niskonapięciowe, tak?
Aha.
Grube kable, tak, to boli, bo są drogie, trzeba pilnować, żeby się nie grzało wszystko, ale to jest do przeżycia. I kurczę, stanąłem któregoś dnia i tak mówię sobie, myślę, dlaczego nic nie ma o tym w internecie, dlaczego ludzie nie mówią o nowym systemie, bo w 2023 roku jeszcze był w ogóle taki boom straszny na on-gridy. Same on-gridy, baterie to jeszcze były B, nikt o tym nie mówił, a ja już wtedy wiedziałem, że chcę i po prostu stwierdziłem, że ja się podzielę z ludźmi tym, co udało mi się zdobyć. No i tak wyszło, że podzieliłem się z ludźmi i no... Ludzie chcą to oglądać, ludzie chcą się uczyć nowych rzeczy. A to czasami coś zepsuję, a to ciągle coś przerabiam, tak jak widzisz, no ja się śmieję, że tu jest potwór spaghetti, tak? Ale no tak niestety wygląda, cześć Tomek, pozdrawiam Tomka Żyłkę, tak niestety wygląda nauka, tak? My ciągle coś przemieniamy, coś przebudowujemy, coś dokładamy, coś wyjmujemy, tego się nie da z góry zaplanować. Mam nadzieję, że uda mi się kiedyś w końcu może trochę to uporządkować, ale to chyba jak skończę z panelami, nie wiem czy skończę.
Teraz tak. <clears throat> Nie masz doświadczenia w kwestii magazynów wysokonapięciowych.
Mam, ale nie własne.
Okej, okej.
Mam doświadczenie zdobyte od ludzi, którzy też już tego dotykają długo. No i znaczy ja boję się najbardziej jednej rzeczy. Może to jest niepotrzebnie, ale boję się długości łańcuchów ogniw, bo w niskonapięciowych magazynach mamy 15-16 ogniw w łańcuchu, a w wysokonapięciowych, żeby wystartował falownik, mamy 4 razy 15-16 ogniw w jednym rzędzie.
Mhm. Mhm.
No i wtedy, no wiadomo, masz 4 razy większe ryzyko, że coś się rozjedzie.
A nie ma strat.
Straty są mniejsze, tak, tylko kurczę blade, jak to ująć, żeby fajnie to zabrzmiało.
Znaczy, bo to jest tak, bo żeby nie było, że my kwestionujemy twój sposób magazynowania energii, my nie kwestionujemy niskonapięciowych, my nie kwestionujemy wysokonapięciowych.
Ja też nie, tylko się troszkę ich boję.
Okej, dobrze.
Ale to tak może prywatnie, bo to, wiesz, to chodzi o to też o to spojrzenie. Ja na przykład mam taki fajny podział, który tak sobie ułożyłem w głowie i uważam, że na poziomie domu i małej firmy niskie napięcie jest w zupełności wystarczające.
Tak? Okej.
Bo nawet jak zamontujesz dwa takie falowniki, no to tam masz 400, 400, 480 amper prąd na baterii, na kablu DC. No niby dużo, ale to jest jeszcze ok, tak? Ale już jak wchodzisz w firmę średnią, większą, no tam masz, kurczę, moce duże, 30-50 kW.
Mhm. Mhm.
I na niskim napięciu to, oto Piotrek jako niezależny ostatnio pokazywał te swoje szyny kolejowe miedziane.
Tak.
No to właśnie widzicie, to jest niskie napięcie. Ja to się śmieję, znaczy śmieję się, bo to nie chodzi o wyśmiewanie, tylko chodzi o to, żeby dać ludziom spostrzeżenie, że przy niskim napięciu trzeba bardzo mocno walczyć z ciepłem, ze stratami, przy wysokim napięciu jest tego mniej. Znaczy znowu niskie napięcie ma swoje zalety, wysokie napięcie ma swoje zalety. Zobacz, ja to zaraz będzie ten, zaraz będzie gadanie, zobacz. Otworzę sobie busbara, otworzę sobie busbara i ja tu sobie pogłaszczę sobie palcami, pogłaszczę sobie, nic się nie dzieje.
Tak.
Otworzę sobie drugiego busbara i sobie plus minus pogłaszczę, zobacz, dotykam, nie tańczę, nie mam, a nie, włosy mi nie staną, bo nie ma co.
Tak, tak.
Ale o co chodzi? To jest bezpieczne dotykowo napięcie, to jest w prawie. I uważam, że na etapie off-gridu, DIY-a, zaczęcia tego wszystkiego, niskie napięcie po prostu jest bezpieczne.
Okej, czyli dla domowego takiego powiedzmy domorosłego elektryko, mechaniko, powiedzmy automatyka?
Już automatyka, <laughs> zdecydowanie automatyka już.
Tak, tak, automatyka. To jest to jak najbardziej takie powiedzmy napięcie, z którym no zasadniczo nic się wielce nie będzie działo, szczególnie jeżeli mówimy o początku i mówimy o kilku akumulatorach, tak? Czyli powiedzmy o tym amperażu niewielkim jeszcze na początku, bo amperaż tu szybko rośnie jak gdyby, tak?
Tak, jak zahaczyłeś o temat kilku akumulatorów, to zrobię Ci taką wrzuteczkę fajną, bo to jest takie, kurczę blade, no, dużo już przeżyłem z akumulatorami trakcyjnymi.
I
Bardzo ważna rzecz, 1, 2, to jest bezpieczna ilość Więcej zaczynają się robić różne ciekawe rzeczy. O tym <laughs> mówię na kanale, ale generalnie taką zajawkę, żebyście mieli. Jeden akumulator trakcyjny, góra dwa, bo wrzucę, zaczynają się potem między sobą nie dogadywać. Prąd jest nieubłagany, prąd jest jak woda. Płynie tam, gdzie mu wygodniej. Jak ktoś wie, o co chodzi, to sobie wyciągnie wnioski. Po prostu potem się dzieją takie rzeczy, że akumulatory nie się rozjeżdżają. Tylko jeden na przykład jest mniejszą rezystancję ma niż drugi i to on zabiera cały prąd.
Ogniwo po prostu jest.
Potem się przegotowuje i niszczymy akumulator.
Tak. I poza tym on pokazuje szybko, że już masz wszystko naładowane na full, dziękuję, do widzenia, odłączasz wszystko i nagle się okazuje, że za godzinę nie masz prądu.
Dwa jest łatwiej dobrać. Nie, to nie tak. On się gotuje, gotuje, gotuje i tym gotowaniem po prostu traci wodę i ciągle go dolewamy, męczymy go, bo on nie pokaże, że jest ten, bo tamte pozostałe dwa, no słuchajcie, mam trzy i nie wiem, czy to będzie widać, ale widzicie, plusowy kabel od trzeciego akumulatora leży na ziemi, bo jest odłączony, dlatego że trzeci akumulator wyjedzie stąd, dlatego że on jest za dobry do pozostałych dwóch. Bo ma bardzo niską rezystancję wewnętrzną i się najszybciej z nich ładuje i zabiera prąd pozostałym akumulatorom. Przez co on jest przeładowany, one są niedoładowane. I to na to trzeba uważać w akumulatorach kwasowych. Rozjazdy, ok, to w ogniwach LiFePO4, a tutaj po prostu się któryś będzie przeładowywał.
No tak, tylko że w takim razie to być może się nie zrozumieliśmy, bo mi właśnie o to chodziło. Czyli te rozjazdy, czyli ten jest przeładowany, naładowany przez tą.
Rozjazd w ten sposób też można, tak?
O, tak, tak, tak. O tym myślałem, bo ja sam obserwowałem to z tego względu, że u nas w lesie przecież pracowaliśmy na akumulatorach kwasowych i typowo takich, jakie są u Ciebie, czyli trakcyjnych.
Bo to jak najbardziej, tak.
Pracowaliśmy bardzo długi okres czasu. Mieliśmy po prostu dostęp do jakichś używek takich w cenie złomu, w związku z tym ja to brałem, kupowałem i tyle.
No i też dwie używki, tak?
No, nie?
To tamten był tylko nowy taki wypadek.
No także. Ale i z tych używek okazuje się, widzisz, zobacz, jeden przeładowany, tak? I musisz go mieć odpiętego, tak?
Tak.
Z tego względu, że po prostu, bo on...
Nie, po prostu to tak jak w jednym akumulatorze może być kilka ogniw, które się będą przeładowywały, tak samo w trzech akumulatorach może się zdarzyć cały akumulator, który będzie się przeładowywał, tak?
Mhm. No tak, tak, tak.
I to się potem zaczyna... O, to jest doskonały przykład. To jest, można powiedzieć, taki trochę akumulator wysokonapięciowy. Ten sam problem. Za duża ilość ogniw, większa ilość problemów.
Aha. Aha, aha. No tak. I wtedy już i z tego powodu się stosuje przykładowo BMS-y 16 i tak dalej.
Tak.
Dlaczego? Żeby opanować cały po prostu wszystko, cały ten akumulator, a nie żeby był on tam dzielony.
Dokładnie. No niektórzy mówią, że i bez BMS-a można, ale nie róbcie bez BMS-a, nie.
No co?
Zły pomysł. <laughs>
<laughs> Dobrze, jeżeli chodzi o kwestię zabezpieczeń, warto by było coś powiedzieć?
Patrzyłeś? Tak, bardzo warto. Właśnie zobaczyłem, że zerknęłaś na moją skrzynkę, która już gdzieś tam w internecie się skopiowała setki razy.
Mhm.
Bardzo ważna rzecz. To urządzenie u mnie jest opisane jako bypass, UPS i sieć. Widzicie, UPS jest 1, sieć jest 2, a jest to nazwane bypassem. Słuchajcie, bez tego w razie awarii falownika hybrydowego macie ciemno w domu. Pilnujcie sami, czy pilnujcie instalatorów, czy firmy, które Wam wykonują instalację. Ja to nazywam bypassem serwisowym. I bez tego już nie jeden przekonał się o tym, że <laughs> będzie ciemno w domu w przypadku awarii. A co jak to na przykład będzie grudzień? 24, godzina 17, wszyscy siadacie do stołu i macie ciemno w domu.
Aha.
No byłoby niemiło, a dzięki temu możecie się, pyk, przepinacie się na sieć i urządzenie chwilowo.
Ale działa w automacie?
Nie. I ja uważam, że automatyczne bypassy ok, tylko trzeba wtedy więcej zainwestować w elementy, no bo zbudowanie skrzynki z automatycznym bypassem to jest kilka tysięcy, bo tam musisz dać dobre styczniki, musisz zabezpieczyć, żeby one nie cykały w tą i z powrotem, czyli dać zwłokę czasową, dać pomiar sieci, żeby one nie próbowały wrócić, jak nie wszystko jest ok. To jest ręczne, wtedy jest bezpieczne. Jeżeli jest ciemno w domu, to wiesz, że coś się wydarzyło i wtedy nie automatycznie, tylko ręcznie go uruchamiasz, wiesz, że go uruchomiłeś, wiesz, że była jakaś awaria, bo przy automacie możemy się zapętlić w takie zapomnienie, tak? No i przestaniemy tego nad tym panować, a no kurczę blade, uwierzcie mi, pierwsze dni, pierwsze miesiące, pierwszy pół roku życia z takim systemem hybrydowym, to też jeszcze są niespodzianki <laughs> nawet dla kogoś, kto trochę się tym interesuje. Bo są takie rzeczy typu na przykład, nie wiem, rozładujesz za mocno baterię, bo nie zauważyłeś, że byłeś niechcący na off-gridzie, bo sieć zniknęła i ci bateria zgasi prąd w domu, bo odłączy się od falownika i ciemno.
I nagle się okazuje, że nie było i w sieci prądu, i już nie masz w magazynie.
I już nie masz w baterii. I to są takie rzeczy, które może kiedyś się pojawią, no bo ja uważam, że powinno być powiadomienie, jakieś push w aplikacji przychodzące na telefon, że zanikła sieć na falowniku.
Tak.
Byłoby fajnie, tak?
Taki alarm, coś na zasadzie lecisz na off-gridzie.
Taki alarm, coś w tym rodzaju. Dokładnie. A tego nie ma, no i trzeba na to uważać.
Przykładowo. Nie, odwrotnie. Powinien być alarm, lecisz na prądzie z sieci.
<laughs> O, tak, dokładnie. Nieważne w którą stronę, myślę, że takie powiadomienia powinny być w obie, że zanika sieć, że wraca sieć, po prostu zależy, kto z której strony spojrzy.
No tak.
Dla jednego będzie dobrze, że zanikła, <laughs> dla drugiego będzie dobrze, że wróciła, ale każdy to spojrzy na to ze swojej strony. Zapytałeś mnie kiedyś, dlaczego tych urządzeń jest tak dużo. Bo są fajne. To nie jest jakby to, kurczę blade, no nie jest. Ja bym chciał nawet, żeby to z czasem tak jakby urosło do miana Victrona. No Victron jest takim urządzeniem przez wszystkich off-gridowców bardzo dobrze znanych, no bo jak ktoś zaczyna off-gridy, to zaczyna od czego? Od ładowarek MPPT Victrona. Bo to taki najprostszy sposób na zdjęcie tak jakby prądu. A to urządzenie, ja uważam, że to jest wystarczające do domu, tak? Cena optymalna.
I da się z tym żyć. Ma swoje minusy, bo no, trzeba tego pilnować. Każdy system, kurczę, czy off-grid taki, czy off-grid inny. Słuchajcie, nie wiecie nic o tym? To pooglądajcie nas najpierw trochę, złapcie trochę tej wiedzy i dopiero potem zacznijmy się w to bawić wspólnie, tak? Dlatego, że z dnia na dzień trzeba zrozumieć, jak to działa, trzeba zrozumieć, czego od tego chcemy, bo jak wam ktoś tego nie wytłumaczy, to skąd będziecie wiedzieć?
To w takim razie tym o tym miłym akcentem powiedziałeś, żeby nas oglądać, żeby obserwować. Też tak uważam, tak potwierdzam, to zgadza się, bo łącznie z tym, nawet jeżeli zobaczycie ile rzeczy, albo nawet jeżeli byście zaczęli i przewinęli sobie i obejrzeli pierwsze filmy na Twoim kanale, pierwsze filmy na moim kanale, a później byście zobaczyli przykładowo ostatni, wiesz, ale <laughs> a później zobaczyli te filmy, które były nakręcone teraz całkiem niedawno, to sami możecie sobie wyciągnąć wnioski odnośnie tego, że być może czasami jest trochę tak, że wy idziecie w tą stronę, gdzie pewnie wasi koledzy, my stamtąd wracamy.
Matko, jak dawno to było.
To może warto by było zapytać, co tam jest?
Ładnie, ładnie to ujęłeś, normalnie, aż prawie, że poetycko, tak? Nie, to pięknie to ująłeś, tak? Żeby się po prostu zastanowić, od czego zaczynamy, bo może warto zacząć chwilkę później, ale fajniej.
Tak, tak, tak. Tak. I nie mówię tutaj, że na skróty, ale tylko i wyłącznie po to, żeby niepotrzebnie 2-3 razy nie wydawać pieniędzy i żeby jak gdyby może w sposób taki bardziej racjonalny, bo dużo mniej i taniej wtedy to kosztuje, jeżeli skorzysta się z wiedzy, tudzież z tych błędów, które były popełnione przez inne osoby. Lajkujcie, subskrybujcie, udostępniajcie. Zapraszamy na kanał Mecenas On Off Grid i oczywiście
On off grid. Trudna nazwa, trudna. Wszystkim, wszystkim pod górkę.
<laughs> na dobry projekt. Także co, widzimy się na kolejnych odsłonach. Do miłego i co?
<laughs> Pozdrowienia dla Was, cześć!
Do zaś. Hej, hej.